Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w trzecim dniu naszych świątecznych zabaw. Paczki już na nas czekają, a dziś, moi drodzy, kolej na numerek trzeci. Także na placu boju zostaje trójeczka z bajecznej kasy, trójeczka ze świątecznego kalendarza, no i oczywiście trójeczka z Paradiso. Oprócz tych trzech zdrapeczek dokładamy bonusika, a dziś wystąpi worek z kasą, szczęśliwe linie i super siedem. Oczywiście wszystkie zdrapki z numerkiem trzecim i kochani, zaczynajmy naszą zabawę. Sama nie mogę się doczekać. Widzieliście sami, jak pierwszy, drugi odcinek wyszedł pod względem bajecznej kasy. No mam nadzieję, że będzie tak dalej. A tymczasem słoneczka to, na co moje pieski czekają, a więc świąteczny kalendarz. Dzisiaj mamy numerek trzeci, a żeby do niego zajrzeć, no to niestety musimy go otwierać. O właśnie tak. Także jedziemy z trójeczką. No najlepsze jest to otwieranie tych kalendarzy, wiecie? O, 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 tu już zahaczyliśmy. Nie chcę go podrzeć, bo zostanie, kochani, na pamiątkę. Oj, ale chyba będziemy musieli tutaj zrobić cięcie. O, i mamy to. A pod trójeczką co jest? A dzisiaj moje maluchy przekąszą sobie. O, ile tego jest! Zobaczcie, to chyba jakieś wołowe przysmaczki, coś a la kabanosy. No, moje dzieciaki takie coś to one bardzo lubią. I ja wam powiem, tak jak zrobiłam wam przebitki, jak widzieliście, co się dzieje, jak daję moim maluchom jakieś przekąski. A na co słoneczka czekają? A na jedzonko. Proszę, Mini. Zosia też dostanie. Dobre. O, jak smakuje maluchom. No to jeszcze po jednym. Miniuś. Oj. I Zosia. Smakowało? Dziewczynki? Pewnie, że smakowało. Także kolejne przekąski dla naszych malców są. Ale moi drodzy, możemy się zabrać za nasz draping. Najpierw nasze rozgrzewacze, później przystroimy sobie drzewko kolejną ozdóbką ze świątecznego kalendarza, ale póki co jedziemy z super siódemką.
Dziś testujemy numerek trzeci. A więc, kochani, trzymajcie mocno kciuki, bo te nasze bonusiki, które dobieram, no póki co to na razie nam nie dają żadnych efektów. A mamy dwójeczkę, mamy trójkę, a potrzebujemy siódemki. Jest szóstka, jest czwórka, siódemkę ominęliśmy, jest ósemka, piątka i dziewiątka. No siódemki w tym spisie nam zabrakło. No super, siedem puste. No zobaczymy, jak tutaj będą szalały szczęśliwe linie. I moi drodzy, jedziemy. Pierwsze symbole, których będziemy poszukiwać, to kwiat i kości. Dobra, mamy kwiatek na samym szczycie, kości też mamy. Tu kolejne kości, a tu kolejny kwiatek. No, troszkę nam wpadło tych symboli, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo teraz korona i złoto. Koronka jest, złoto nieopodal, no i nic więcej. Tęcza i dzwon. Dobra, mamy tęczę i na tej tęczy skończymy. No, dzwonek nam nie zadzwonił. Księżyc i gwiazda. No, tak podniebnie nam się zrobiło. Mamy księżyc, jest kolejny i jeszcze jeden. Ale za to gwiazdka nie zawitała. Cytryna i podkowa. No to szukamy. Mamy podkówkę i to nie jedną. No ale za to cytryny nie mamy. Gruszka i sakwa. Sakwę mamy o tutaj. Tutaj jest kolejna. O, gruszka też się pojawia. A my przechodzimy do garnka i do kraba. Garnek i krab. I słuchajcie, jedyny krab jaki tu jest, to jest w ostatnim kafelku. No, garniec nam się nie pokazał. Klucz i słoń. Dobra, słonika mamy u góry, tutaj jest klucz. Kolejny słoń, a tutaj mamy parkę. Truskawka i diament. I tak, tu mamy diamencik, jest też truskawka. I tutaj kończymy diamentem. No to następne arbuz i serducho. No to szukajmy arbuzy i serducha. Serduszko jest i jest też drugie. No arbuza nie dali nam. Słonko i banan. Słoneczko jest, banan obecny, no ale wygrana jest nieobecna, moi drodzy. No szczęśliwe linie, puściuteńkę. No trójeczka póki co to nie ugięta. Mati, ty tam trzymaj mocno kciuki, bo przed nami kolejna trójka, worek z kasą. I moi drodzy, szukamy takiego oto pliczku, no i oczywiście wygrywających liczb.
A wygrywać tutaj będzie pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery i dwunastka. No, kochani, mocno kciuki zaciśnijcie. A mamy czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć, piętnaście i pięćdziesiąt siedem w pierwszych worach. No to zerknijmy, co w dolnych. trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, a potrzebujemy trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy i ostatnia szansa to dwadzieścia dwa, moi drodzy. No i worek w tym przypadku no był puściutki, zaświeciło pustkami. A więc, kochani, przechodzimy do paczuszek. Na pierwszy ogień bajeczna kasa. No i Wam powiem, że od pierwszego odcinka naprawdę ją polubiłam. A szukamy kuferka, szukamy wora i oczywiście wygrywających liczb. No zobaczymy, jak te trójki będą się spisywały. A pierwszą liczbą, którą będziemy, której będziemy szukać, to jest szósteczka. trzydzieści pięć, siódemka, trzydzieści dziewięć i dwanaście. No to szukamy. A zaczynamy, moi drodzy, ósemką. No bliziutko byliśmy, no i się coraz bardziej oddalamy. Dziewiątka, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć. No to zjeżdżamy w dół. Zaczynamy dwadzieścia dziewięć, no dziesięć więcej potrzebujemy. Piąteczka, czterdzieści, dwadzieścia sześć i trzydzieści siedem. No to może tutaj. Dwójeczka, dwadzieścia dwa, jedenaście, szesnaście i trzydzieści jeden. No dobra, ostatnie szanse, ostatni rząd. dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, no jeden mniej potrzebujemy, trzydzieści dwa i trzydzieści osiem. Także, kochani, bajeczna kasa, no nie dzisiaj, ale i tak ją lubię. No to teraz Paradiso, kolorek niebieski i, kochani, no tak jak mówiłam, trzymajcie mocno kciuki, a nawet i mocniej zaciśnijcie. Słońce i motyl. I pierwsze nasze symbole są dopiero w grze czwartej. O, tu jeszcze jedno słonko. No, po drodze nie było, a nie jest motylek w pierwszej. No, czas na okulary. Dobra, a pod piąteczką ani słońca, ani motylka. Mewa i nuta. Mewa jest, tutaj nic, tutaj nic. No to ta nuta musi się tutaj ukrywać. I faktycznie jest. Jedna, bo jedna, ale jest. No, mewa nam się nie powtórzyła.
Termometr i cytryna. Dobra, mamy cytrynkę, no w zasadzie pomarańcza. Tutaj termometr, jest drugi owocek. W czwórce nic. A pod piątką w centrum jeszcze mamy wysoką temperaturę. A oprócz niej jeszcze pomarańczka. Shorty i aparat. No wysyp aparatów to ja widziałam na dole. A tutaj pierwsze dwie nic z naszych symboli. Aparacik kłania się w grze trzeciej. Tutaj za to mamy i shorty, i aparat. A poniżej shorty, aparat. Shorty są, a teraz zobaczcie, ile tutaj zdjęć będziemy robić. No, nafotografowaliśmy się. Łódź i bluzka. I tak, bluzeczkę już mamy. Jest też łódka. W czwórce powtarza nam się bluzeczka. I na dole mamy łódkę. No, bluzki już zabrakło. Chmura i latarnia. I zobaczcie, w pierwszej nic, w drugiej to samo, trzecia pusto i dopiero w czwartej mamy chmurkę. A latarnia? A latarnia się skryła tutaj w rożku. Chmury nie ma? No nie ma. Okulary i ryba. Mamy rybkę. Jest i kolejna. Tutaj nic. I na dole? I na dole nie ma okularów, a gdzieś tu muszą być. No i faktycznie są, bo są w grze trzeciej. To jest właśnie fajne w tej zdrapce, że chociaż raz, ale każdy z symboli jest w zdrapce. Arbuz i wiadro. I tak, wiaderkiem sobie zaczniemy. Mamy arbuza. Tutaj nic. I na dole, no na dole już widzę to wiadro. Ośmiornica i delfin. I tak, delfinek już jest. Mamy ośmiornicę. Tutaj kolejny delfin. A poniżej? No mamy tą ośmiornicę. Delfinka zabrakło. Dwa ostatnie symbole. Niby się nie zapowiada, ale może i wodolot, i parasol dadzą nam wygrane. Wodolot i parasol. Mamy wodolocik. Tutaj jest kolejny. Zobaczcie, w czwórce dwa parasole. I na dole wodolot, parasol. No wodolot jest, ale zablokował go żółwik. No niestety paradiso. Kolejna ze zdrapek pusta.
Kontrolne różne. No i w Paradiso, moi drodzy, nam się nie powiodło. A więc słoneczka, przyszedł czas na przystrajanie choinki, bo przed nami została tylko jedna zdrapeczka, świąteczny kalendarz. A więc my, moi drodzy, otwieramy sobie w naszym kalendarzu okienko z numerkiem trzecim. No, jestem ciekawa, jaka tutaj figurka na nas czeka. A czeka na nas co? O, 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 słuchajcie, cały nam się rozerwie. O, dobra, tutaj mamy, tutaj mamy i tam tararam. I mamy tutaj skarpetkę. Zobaczcie, skarpeta pełna dobroci. No, bardzo fajne są te zawieszki, Wam powiem. Ja na początku, jak je zamawiałam, to myślałam, że one w ogóle będą płaskie. Że one będą takie, wiecie, dwa D. Ale się okazuje, że one są takie fajne jak bombeczki. A więc, kochani, wjeżdża nasza choineczka. I ja Wam zaraz coś pokażę, bo obmyśliłam plan, abyście zobaczyli w końcu choinkę. Ale najpierw moje zabawy krawieckie. I słoneczka, teraz patrzcie. O, i mamy choineczkę. A do tych naszych dwóch ozdóbek wędruje, moi drodzy, dzisiaj ta nasza skarpetka. No aż się wygina. No musi tak być. Ja Wam oczywiście zrobię zrzucik, jak ona w całości wygląda. I moi drodzy, możemy jechać dalej. Choineczka pięknie przystrojona. I słoneczka, my się zabieramy za ten nasz świąteczny kalendarz. Ostatnia zdrapka na dziś. I Wam powiem, że wynik dzisiejszego drapingu póki co nie jest optymistyczny, ale nasz kalendarz może to za chwilkę zmienić. Ostatnia strójeczek na dziś. I moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki, aby się pokazała nam gwiazdka w choince, no albo żeby była wygrana któraś z kolejnych gier. A zaczynamy chłodno, bo z soplami. Dalej mamy kożuch, ciuchcia, jest kominek, skrzat, pod szósteczką trąbka, pod siódemką czapka. Mamy też sanie. No i pamiętajcie, że nasza zabawa, za chwilę sobie podkreślimy w kalendarzu skarpetkę, a skarpeta tutaj się jednak pojawia, nie? Kolejna rękawica, jest też renifer, kula. Dalej są szyszki, stroik, aniołek, kartka, pod dziewiętnastką pierniczek, dalej dzwonek i ostatnie pięterko. Mamy świecę, jest skarpeta, łyżwa i na końcu mamy choineczkę. Także kochani, no gwiazdka się nie pokazała, ale zobaczcie, skarpetę dzisiaj mieliśmy, prawda? No teraz wisi na choince.
No to jedziemy w grę. Dwudziestą piątą i moi drodzy, trzy takie same kwoty. A mamy pięćdziesiątkę, trzydziestkę, dziesięć tysięcy i dolny rząd. Mamy dyszkę. Mamy drugą trzydziestkę. Czy będzie trzecia? No jest druga dyszka. Tu się nie powiodło, ale jeżeli w bonusie będziemy mieli Mikołaja, to mamy, kochani, zawrotną kwotę pięćdziesięciu złotych. A mamy co? A mamy prezent. No w takim prezencie pięć dyszek bym chciała dostać, ale prezent nam tutaj nie wygrywa. I kochani, ta nasza zdrapeczka, którą wczoraj kolorowaliśmy, na choince już mamy pierniczka, mamy Mikołaja, a dziś słoneczka czym przystroiliśmy choinkę? A właśnie taką oto skarpetką. No jestem ciekawa, czy większość z tych symboli się tutaj nam pojawi. No póki co to nam wchodzą. Tu jest zdrapeczka z drugiego odcinka i tak jak wczoraj mówiłam, będzie nam towarzyszyła do samego końca. Będziemy sobie zaznaczać, co tutaj ciekawego nam wpadało. A teraz, moi drodzy, jedna z ważniejszych rzeczy. Podsumujemy sobie dzisiaj trójeczkę. A więc tak, no podsumowując, no rozgadywać się nie ma co, bo dzisiaj całkowicie, absolutnie puściuteńki odcinek był. Tu na dyszkę. I moi drodzy, no zobaczcie, tych zer jest coraz więcej. No jedynie co to się wybrania ta bajeczna kasa. No zobaczymy jak dalej. Jeszcze wiele zdrapek przed nami i słoneczka, w nich wszystko może się wydarzyć. A teraz, kochani, już żegnam się z Wami. Już teraz Was zapraszam na kolejną część naszych zdrapkowych, świątecznych zabaw. I kochani, już teraz trzymajcie mocno kciuki za czwóreczkę. A tymczasem już żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka i uśmiechu. I widzimy się już jutro. No to pa!